Witam wszystkich, którzy są z Polski, witam wszystkich, którym no, bliżej do końca niż nam tego zamknięcia. I cieszę się, że jesteście z nami i że o tej 9 rano w czasie trzeciej kawy dziennie macie czas na to, żeby się z nami spotkać. Londyn, witam Londyn, który wstał i który patrzy na przepiękne słońce, które jest za oknem i piękną pogodę. Nie łudźcie się. To nie jest tak, że nie możesz z tego korzystać. To jest tylko kwestia perspektywy, z którą patrzysz na to, co się dzieje za oknem. I oczywiście można wejść w perspektywę, że się nie da, a można wejść w perspektywę, że się da. Mam nadzieję, że już jesteśmy. Myślę, że były jakieś problemy z Facebookiem, ale myślę, że już jesteśmy ok. I zaraz powinniśmy być online i na Facebooku, i na YouTubie. Witam wszystkich, którzy są z nami jeszcze raz. Dzisiaj msza święta, tak jak zwykle o 8:15, a program dla dzieci o 12:00. Tak, to będzie na pewno wydarzenie. Wróci do programu dla dzieci po tak długiej przerwie. Ale jakieś są pomysły, więc może nie będzie źle. Widzę, że zalogował się Facebook, więc witam teraz oficjalnie wszystkich, którzy są na Facebooku. Macie swoje pozdrowienia na YouTubie i serdecznie Was zapraszam do tego, żeby przesiadać się powoli z Facebooka na YouTube'a. Tam są takie dzwoneczki przy subskrypcji, które pomogą Wam nie zapomnieć o żadnej transmisji. Można sobie włączyć przypomnienia, żeby być zawsze na czas. I ponieważ wydaje mi się, że dochodzi godzina 8, to myślę, że jest dobry moment, żeby wystartować. No więc zapraszam na starter. Ile razy w życiu powiedzieliśmy sobie, dobra, dzisiaj zaczynam od nowa, dzisiaj trzeba się wziąć do roboty, dzisiaj będzie zupełnie inaczej i dzisiaj jest, słuchajcie, poniedziałek, kiedy pewnie niejedno z nas powie sobie, dobra, dzisiaj zaczynam od nowa, dzisiaj zaczynam nowy tydzień zupełnie z nowym nastawieniem.
Dzisiaj też Pan Jezus w Ewangelii powie do Nikodema, nikt nie zacznie od nowa, kto się na nowo nie narodzi z wody i Ducha Świętego. Nie wiem, czy jesteśmy gotowi wszyscy na nowe życie z wody i Ducha Świętego, ale myślę, że jesteśmy wszyscy gotowi na to, żeby pomyśleć sobie, ok, ten tydzień rzeczywiście może być inny i ten tydzień mogę zacząć inaczej. I słuchajcie, mija miesiąc zamknięcia i dla nas to pewnie jest półmetek. I możesz powiedzieć, dobra, kolejny tydzień, zamknę oczy, jakoś będzie. A można się postarać i powiedzieć, przecież ja mogę go zacząć inaczej. Przecież ja mogę wyciągnąć wnioski z tych pierwszych 4 tygodni i powiedzieć sobie, dość tego, ja chcę inaczej. To jest jedna opcja. Druga opcja dla tych, którzy już są przy końcu, czyli są w Polsce i mówią sobie, kurczę, jeszcze z tydzień, dwa i będę musiał zrobić rachunek sumienia z tego, jak przeżyłem cały lockdown. No to jeszcze masz 2 tygodnie, żeby pomyśleć sobie o tym, żeby wyjść z tego zadowolonym i szczęśliwym. Nowe życie to pogrzebanie starego i zaczęcie nowego. Ja wam bardzo życzę dzisiaj, żebyście wszystkie postanowienia, które robicie i plany, które robicie, wydłużyli. Żeby to nie był plan na jeden dzień, ale może do środy, może do piątku, może do następnego tygodnia, żeby to stało się bardziej zadaniem na kolejny czas. Nie zwlekajcie, bo nowe życie zaczyna się tutaj i tutaj. Nie od kalendarza, nie od dnia tygodnia. Zaczyna się w nas. Życzę wam bardzo dobrego dnia, bardzo dobrego tygodnia i bardzo dobrego lockdownu. I do zobaczenia na mszy świętej o 8:15.